Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Dziś znajdujemy się na jednym z piękniejszych zbiorników, na którym łowiłem wielokrotnie na spinning. Mamy lód. Jest to moim zdaniem <laughs> pierwszy i ostatni lód. Grubość pokrywy lodowej 12-13 cm. Jest to bezpieczny lód. Natomiast temperatury, które są obecnie, czyli plus 4, plus 5 w nocy, plus 3, myślę, że ten lód długo nie wytrzyma z tego względu, że jeszcze dziś wieczorem prognozy pogodowe przewidują opady deszczu. Mam nadzieję, że nie będzie wiatru i dużego słońca, ostrego słońca, ponieważ ten lód wtedy nam nie wytrzyma i w oczach będzie po prostu malał i nie będzie bezpiecznie. Pamiętajcie, w wędkarstwie podlodowym chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo. Jeżeli nie jesteście pewni lodu, to po prostu na niego nie wchodźcie. Jeżeli nie macie kolegi, który jest z wami, nie wchodźcie, chyba że ten lód naprawdę jest bardzo, bardzo gruby i jesteście wyposażeni w kolce, kombinezon pływający bądź kamizelkę, no coś, co wam uratuje życie. Bo często słyszy się o różnych sytuacjach, które mają miejsce w Polsce, że wędkarze wpadają i po prostu się topią. Dlatego bezpieczeństwo przede wszystkim. Jeżeli chodzi o dzisiejsze wędkowanie, ja przygotowałem sobie głównie glinę z ziemią, którą mam tutaj w swoim schowku. Za chwilę pokażę. Jest to ziemia bełchatowska, oczywiście wymieszana z gliną wiążącą. Co mogę powiedzieć? Często kupując glinę, jeżeli jest jasna, to na przykład, nie wiem, będąc na spławiku, barwimy ją. Aczkolwiek ja staram się nie barwić, tylko kupuję albo ciemną, albo jasną. Kupiłem ciemną, zabarwioną. No, nie lubię barwników, po prostu nie lubię, szczególnie na lodzie te ryby są bardzo, bardzo wrażliwe. Na dzisiejsze wędkowanie przygotowałem sobie grubą ochotkę i oczywiście jokersa. Pamiętajcie, że kondycja robaków jest bardzo ważna. Ja sobie je tutaj włożyłem ze względu na to, że wziąłem sporą ilość dzisiaj, naprawdę sporą ilość. Mam glinę, więc niektóre otwory zanęcę samą ziemią, na przykład samym jokersem bądź grubą ochotką. Pójdę troszeczkę na wodę i tam zrobię z dwie dziury takie leszczowe, bo są tu też leszcze, więc może nam podejdą te leszcze, ale głównie nastawiamy się na okonia. No zobaczymy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie. Ważne jest to, aby łowić jakiekolwiek ryby, żeby Wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Więc tak, gruba ochotka na haczyk i do zanęty, Jokers do zanęty i do ziemi. Również będę podawał luźno, czyli z podajnika, bądź będę lepił takie kule i zostawiał sobie, zaznaczał te miejsca, gdzie będę sobie robił otwory. Ja staram się nigdy nie wchodzić w obce dziury, które ktoś sobie wywiercił, łowił obok mnie. No tak się po prostu nie robi, taka jest umowa między wędkarzami podlodowymi. Dlatego też pamiętajcie o tym. Ziemia, zanęta spożywcza. Zanęta spożywcza żółta, bo to jest leszczowa, już przygotowana. Wędki 35 cm. W tym wypadku kanadyjki. Jeżeli chodzi o mormyszkę, używam małych mormyszek o różnym kolorze. Czasami jest taki srebrny, czasami ciemny. Często lubię łowić na czystych wodach na czarne mormyszki. To jest bardzo istotne. Oczywiście wolframowe, żyłka w jednej wędce 0,09, w drugiej 0,07. Dość długie kiwoki, ponieważ też tu jest dużo białorybu, więc jeżeli chodzi o łowienie białorybu, ja stosuję dłuższe kiwoki, ponieważ ta ryba ma możliwość wciągnięcia po prostu tej naszej ochotki z haczykiem i wtedy spokojnie ją zacinamy. Dlaczego długi kiwok, a nie krótki? Krótki stosuje się głównie pod okonia, żeby te drgania mormyszki były bardzo szybkie, żeby go zachęcić do tego, żeby uderzył, szczególnie wtedy, kiedy po prostu nie ma na to ochoty. Jeżeli chodzi o kiwoki, robione są z różnych materiałów, stosuje się też sprężynki. No, tych elementów odnośnie wędkarstwa podlodowego jest naprawdę, naprawdę dużo. Ale ja właśnie wybrałem sobie tego typu zestawy. Mam 6 wędek przygotowanych na różnych żyłkach, na różnych mormyszkach, na różnych kolorach mormyszek, bo to jest też bardzo istotne, jeżeli chodzi o łowienie okoni. Więc już je tutaj wkładam. I co mogę powiedzieć o zanętnikach? Jeden zanętnik bardzo ciężki, dosyć duży. Jest to wyczynowy zanętnik. Dlaczego taki ciężki? Dlatego, że na głębokich wodach on nam ma szybko spadać do dna. Strzelamy, wysypuje się ochotka czy zanęta. No ja tego typu zanętniki stosuję. Ten jest troszeczkę mniejszy, pod typowego jokersa ochotkę albo drobną zanętę o niewielkiej ilości. Świder, pamiętajcie o tym, aby po zakończeniu wywiercenia dziury najlepiej po prostu go gdzieś wywiercić, jeżeli są ludzie i jeżeli jest śnieg. Bo często niewidoczny świder na śniegu rzucony, no możemy po prostu się skaleczyć, czy ktoś obok nas, więc pamiętajcie o tym, te ostrza są ostre i można sobie zrobić krzywdę. Przygotowana ziemia, przygotowana zanęta, robaki są przygotowane, podajniki, oczywiście na kolaniki, bo ja zazwyczaj łowię w ten sposób, że klęczę. Do ochotki dzisiaj nie muszę specjalnie dbać i chować tej ochotki, bo oczywiście jeżeli byłoby bardzo zimno, to bym sobie takie pudełko styropianowe wkładał za, w cudzysłowie, za pazuchę, czy tam za kurtkę, żeby ta ochotka była w ciepłym miejscu, żeby nam nie marzła. Ale dzisiaj jest naprawdę ciepło, więc spokojnie możemy się tutaj w ten sposób poratować. No nic, przechodzimy do robienia otworów, łowienia i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie obfitował w ryby. Nieważne jakiej wielkości, ważne, żeby te ryby po prostu były i jestem na lodzie od 2 lat, proszę Państwa. Także pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Idziemy robić otwory i nęcić. Teraz wpuszczam ochotkę. Zobaczymy, jaka tu jest głębokość. Ale podnosimy mniej więcej na taką wysokość. 2 razy mocniejsze szarpnięcie, żeby nam się otworzył zanętnik. Otworzył się, ochotka nam się wysypała. Jeszcze mieliśmy głębokość sprawdzić. Ja często sprawdzam głębokość w ten sposób, patrzcie. Najprostszy. Można sobie zaznaczać, wiązać supełki co metr, też szybciej jest, że tak powiem. O, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 metry. 4 metry tu jest. Więc musimy iść w tamtą stronę do spadu. Tu była ochotka praktycznie do samego dna rozsypana. Zobaczymy takie typowe zanęcenie okoniowe, ale grubą ochotką, <laughs> więc na grubo, że tak powiem. Idziemy do następnej dziury. Możemy to sobie oczywiście zaznaczyć, żeby wiedzieć, gdzie wrócić. Pamiętając, żeby później to wszystko zabrać ze sobą. Możemy mieć chorągiewki, żeby były widoczne miejsca, w których będziemy wędkowali. No idziemy dalej. Teraz tutaj na przykład zrobimy tak, że położymy kulę z jokersem.
Gruby lód jest, bardzo gruby. No i teraz tak. Wyciągniemy jokersa troszeczkę do ziemi. O. Zobaczcie, i takie kule można położyć na dno. Jedna. Też nie ma co przesadzać z karmieniem tych ryb, bo nie wiadomo jak one żerują, czy biorą, czy nie biorą. Czy są na chodzie. Jak jest bardzo zimno, ja często moczę ręce, dłonie. Tylko pamiętajcie, aby były zawsze suche. To jest istotne. Szmatka już druga. O, wysuszyłem sobie. A tu będziemy widzieli, że jest dziura, bo obok tego miałem znacznik. Możemy tak w ten sposób podać też na przykład samą zanętę sypką z podajnika, możemy podać samą ochotkę z podajnika, możemy zrobić kilka kul takich dużych pod leszcze. I pamiętajcie, bardzo cicho trzeba się zachowywać, szczególnie łowiąc leszcze. Jeżeli tupniemy, te leszcze wszystko słyszą i odpływają. No, leszcze są niesamowicie wrażliwe na tego typu kwestie. Pamiętajcie, jeżeli jest bardzo płytka woda, możecie nęcić po prostu z góry ochotką bądź jokersem. To też jest fajny sposób. Szczególnie przy okoniach, przy płotkach. No i też się przytrzymywać co jakiś czas, donęcać, tak w zależności od tego, jakie ryby chcecie łowić. Ja się nastawiam na okonie.
Drobna ryba bierze. Płoteczka, krąpik. O, teraz było branie, ale bardzo mała ryba. Staram się złowić coś większego. Ale no niestety na razie to zobaczcie, o. Są tak delikatne brania. Pójdę teraz na płytszą wodę. Może gdzieś na płyciutkiej wodzie będą te okonie. Jest ładna ryba. O, mam ładną rybę! No jest ładna. W końcu coś większego. Ładny okoń. Ach. Okoniasty w końcu. I znowu płotki. Drapieżnika wyjąłem i od razu drobna ryba. Tu by trzeba było ponęcić trochę dziur.
Ach, nie chcę się zmieścić do dziurki, chodź. Ach.
No piękny, prześliczny.
No w końcu taki okonek ładny. Może go tak pokażę. Taki grubiutki. Jest rybka, super. Pierwszy. O, patrz, co się dzieje. Jest piękna ryba. O. No szczupak.
A, ładnie zapięty jest, bo jest przy tym. Ale 0,8 żyłeczka, mała mormyszka. Myślałem, że będzie bardzo duży okoń, a tu szczupak. Ale co zrobić? Jakiś tam bonusik, na pewno hol fajny, emocje. Chociaż przez chwilę. O, zobaczcie, co robi, zobacz, zobacz, co robi. O, odpowiedni hol. I myślę, że go możemy go wyjąć, się uda. No taki 5 dych na pewno. Bąble idą spod wody. Jest. Widać go? Widać go. Szczupaczysko. Spokojnie, jaki gruby jesteś. 008 żyłeczka, mała mormyszka. I popłynął. Zobaczcie, ryby potrafią nas zaskoczyć. A myślałem, że będzie gruby okoń. Płoteczki. No ale z każdej dziury się wyciąga rybę. O, a teraz krąpik.
Łowimy już kilka godzin. Myślę, że będziemy uciekali na nocleg, żeby się po prostu przespać, wykąpać, coś zjeść. Dzisiaj Piotrek złowił kilka fajnych okoni, ja też miałem fajne okonie. Miałem szczupaka na 0,8 żyłeczkę, na małą mormyszkę udało mi się go wyjąć, więc fajnie. Ryby nie są na braniu, można powiedzieć, szczególnie okonie. Są napływowe. Piotrek miał na przykład na czarną mormyszkę. I tak właśnie zastanawialiśmy się wczoraj, czy by to nie było dobrym wyjściem właśnie taka czarna mormyszka. No i jednak zrobiła robotę. No a zobaczymy jutro, czy uda nam się tu wejść, bo na pewno nie będziemy ryzykowali. Ważne jest to, że jesteśmy na lodzie. Połowiliśmy trochę ryb, białorybu naprawdę do bólu, można powiedzieć. A okonie no słabo, słabo, bardzo słabo, ale pojedyncze duże ryby napływowe. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Zapraszamy na kolejny. Przyszły czwartek o 16:10. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach programu, bo ten program jest dla Was. Oglądajcie. No i co, aktywnie spędzajcie czas nad wodą.